Ale jestem łysy. Ej, prawie jak ysy. E, albo usy, jak Usyk z rancza chyba. Był tam usy, ej.
Kusy.
Kusy, kusy, ej. Kusy, Rusy, Prusy zaatakowały moją Polskę. Ej, to jest chyba jakiś podstęp. Ej, co ja zrobię na tym polu?
Ej.
Ej, chyba to nie skończy się na jabolu. Wypijemy wódki, ej, rozbijemy kłódki, ej, zbudujemy mosty, ej, zrobimy se tosty, zjemy je na śniadanie, ej, ej, tak jak te panie. Ej, myślę sobie, o panie, Jezu. Ale mi dałeś dużo darów, a ja oddaję głos dla kogo innego.
Kurwa.
Dame la ciencia, por favor.
Nie mogę wziąć bucha. Nie mogę wziąć bucha do... Nie, nie, jeszcze raz, jeszcze raz.
Mhm, mhm.
Nie mogę wziąć bucha, dopóki nie zarucham. Chyba se pojadę do Wuhan. Opierdolić nietoperza, chcę znów, znowu lockdown. Było mi dobrze na chacie, no i teraz nie ma. Nie ma kurwa tak dobrze, nie ma lekcji zdalnych, tylko trzeba chodzić. Frekwencja mnie zawodzi. Prawie nie zdałam studiów przez to gówno jebane. Mam już dosyć, bo mam w głowie chyba ostro narąbane, ale zaraz dam. Tylko licencjat napiszę, no i z wami wszystkimi się policzę.
Dámelo en la playa, dame marihuana. Para fumar.